Witam, dzisiaj zaczynamy od y, czyszczenia, przedmuchiwania w rzeczy samej y, kombajnu. Tutaj dosyć do tego poziomu był jakiś tam śruta, coś śrutowane przez myszy i szczury. Najpierw to trochę ręcznie wziąłem, wygarnąłem pod spód, a teraz o, trochę to może nie idzie, ale wszystko tam ucieka. Coś się nie przykłada. No, tam to będzie chyba trzeba ręcznie wyjąć, a resztę znowu psiknę powietrzem. No teraz tutaj będziemy czyścić pomiędzy odrzutnikiem słomy i tego, i tutaj jak już zlatuje na, na, to, na, na sito. Tu już klepisko dosyć, dosyć nad wyczyściłem. No i tam jeszcze sporo, sporo rzeczy zostało. No jak mówiłem wcześniej, ktoś się nie przykładał, żeby tutaj kombajn tego ładnie przedmuchać. A jak go oglądałem, to było akurat już trochę późniejsza pora. No i tego, no i tutaj nie zauważyłem, nie zauważyłem, nie miałem latarki. To trochę mój błąd był, ale na szczęście nie jest przegnity. Nigdzie. No, no to dobra, to tyle. To cięcie potem. Jak coś już tego troszkę posprzątam więcej, to wtedy pokażę. No to już jest kombajn w miarę przedmuchany. Tam był strasznie, tam aż pod, aż pod yy, ten, pod klepisko był taki zafajdany, że ja pierdzielę. Ktoś nad się nie przyłożył do tego, żeby to, żeby go przedmuchać, nad mógł rozkręcić na maksa wiatr, znaczy rozkręcić tą, tą dźwignią, pociągnąć i żeby był duży otwór, tak jak jest, tak jak jest o teraz, i żeby przedmuchać, żeby chociaż wydmuchało coś, o to dupa, nic. No to dobra, przedmuchany mamy. Od strony headera też było dmuchane. Tu jest taka, nie wiem, czy to skrytka, to może nie jest skrytka, to raczej nie, nie jest skrytka, tylko Tu, jak się wchodzi, nie? O, widać, jest taka blacha z, przy tego zgrzana. I od góry jest tam o, otwór, tam nie idzie widać, to to nie będę właził z tego, z kamerą. Albo może, bo tu jest taka zasuwa, którą będę musiał zreanimować. No i tutaj widać też trochę z reanimacji. Dziur trochę widać. No i tego, tutaj była słoma, była słoma ten taka jednoroczna, a następnie był tak aż pogniło. Tak pogniło wszystko, że aż się taki, no, taki, taki, takiej konsystencji jak ziemia się zrobiło już nawóz. Próchnica, o, próchnica, nie nawóz. Coś będzie widać. Tutaj, o. Nie wiem, spekuluję, że to jest czujnik, ta blacha, bo tam jest u góry, nad nią, gdzie jest ten... Tutaj będzie? Okej, jest. Tu jest taki czujnik i jak ta blacha dotyka, to mi się zdaje, że wyświetla się tam na pulpicie stop, gdy tutaj słoma już się za bardzo nagromadzi i tą blachę tak delikatnie, do, do, znaczy do, delikatnie dopchnie do góry i chyba wtedy trzeba właśnie, może nie stop, zatrzymać się, to nie, to wtedy będzie, albo zwolnić może, o, będzie trzeba zwolnić tempo koszenia, żeby tu się nie pozapychało wtedy. Nie wiem, dużo jest pracy jeszcze. To jeśli o przedmuchanie chodzi, to jest wszystko i chyba może jeszcze się czymś innym zajmę zaraz. Już zamontowałem te dwa koła pasowe na cztery śruby. To są łożyska niesmarne, ale pewnie jest z tego i nie jestem z tego powodu zadowolony. I tutaj jest pęknięcie. I co jeszcze? Słych- będzie pewnie słychać, jak one huczą. Yy, to tak. Tu chciałem zrobić kalamitkę, ale nie mam takiej specjalnej przedłużki do narzynki czy gwintownika. Nie, do gwintownika. A i w sumie wiertła nie mam. Żeby po prostu zmieścić się między tym, między tymi dwoma koła pasowymi. Yy, nie, nie zmieszczę się z moim tym, te, te rączki od, od tego gwintownika, nie, to po prostu się nie mieszczą. I że nie wiem jaką elektrodą i czy to nie szczeli.
I to pospawać, to za parę złotych jest taki zakład pewien i mi to zrobią, od razu tutaj nagwintują. Ale to jak łożyska siądą. Na razie tam. No chyba, że przy okazji będę tam jechał w tamtą stronę, to zdemontuję cztery, odkręcić cztery te śruby. To nie, to nie, nie zajdzie na pewno długo. I oni wtedy to porozbierają i, i mi tutaj zrobią. Parę złotych zapłacę, bo dosyć dobra firma i nie zdzierają za bardzo. O, tutaj też już widzę, że chyba tu i tu strzeliło. No to dobra. To idziemy teraz do, do sieczkarni. Tam muszę, muszę dwa noże dorobić. Dorobiłem na razie cztery noże, bo w sumie naliczyłem, że osiem potrzebuję. A no to wtedy tak na szybkiego liczyłem, no to no to wiadomo. Nie wszystkie, nie wszystkie zobaczyłem. Ja tutaj to było dokładnie oblicznie osiem. I teraz sobie mam cztery, to te zmienię, tylko tutaj mam przeciw nóż. To jest jeden urwany. I jak kupię, to wtedy będę musiał dospawać zwykłą żyletkę. No i będzie dobrze. No to dobra, to przykręcę. Już są nowe noże zamontowane. I dopatrzyłem się, że te przeciwnoże są na takie kołki montowane, więc tylko wystarczy kupić żyletki i zamontować. Już też jak widać trochę blach odkręciłem. Tą małą wyprostowałem. Tą większą już w czterech miejscach pospawałem. Tutaj. O i tu. I delikatnie podprostowałem. Teraz mam w warsztacie tą część z tymi takimi łopatkami, żeby równo rozrzucało zmieloną słomę. No trzeba wyprostować te, yy, te płaste blachy oraz w niektórych miejscach podprostować i pospawać. A najpierw demontaż. Dosyć są mocno zdeformowane, ten jest w sumie chyba najprościejszy.
Ten jest, ten jest pośredni, potem jest tamten. A ten jest najgorszy. Jeszcze, jeszcze go trzeba troszkę podspawać, albo zobaczymy, albo nie wiem, wzmacniać może trzeba. No na pewno wyprostować. Trudno, czeka mnie duży, dosyć dużo klepania na tym nakowalni. Z tym tak będzie akurat troszkę mniej roboty, tylko nie trzeba trochę wyprostować ten rant i go pospawać. Bo tutaj to w miarę jeszcze jako jest. No i tutaj jeszcze troszkę wyprostować i podspawać. W miarę się poprostowały. Bo trzeba tego tu pospawać. Tamte mniejsze nie trzeba. Tego tutaj trzeba. I ten element w tym miejscu. I wtedy się dopiero przyjrzę, czy to wzmocnić, czy nie. No, wypadało, ale jak znajdę odpowiedniego pręta, to ten to wtedy raz, dwa. I tutaj tak samo raz, dwa wtedy. A może tutaj nawet kątowniczek, albo nie, tu kątowniczek jak znajdę i tutaj jeszcze może wtedy. I to będzie chyba najlepszym rozwiązaniem. Po naprawie to się prezentuje tak. No, nawet mi wyszło. Tylko tutaj nie miałem, nie widziałem jaki. I jak o, widać, taki banan tutaj jest na środku. Znaczy, o tak lepiej widać. Taki banan jest, ale to z czasem wyprostuję. Jeszcze tylko wam pokażę, jak naprawiłem pompkę od ten, od paliwa i będzie koniec materiału na pierwszy odcinek, yy, który w serii, która, który, który jest to pierwszy odcinek yy, bieżące naprawy, albo może nazwę to usprawnienie Claasa Matadora Giganta. Jakąś taką fajną, krótką i treściwą jakąś nazwę wymyślę.
Jak widać, albo i nie widać, to powiem. O, dwie trytki, większa i mniejsza, i problem rozwiązany. Odkręca się.
Dłużej się używam i, i nic. Trochę widać, że tutaj naokoło trochę jest brudu. A w trakcie żniw wysokiej temperatury może to grozi, grozić yy, zapłonem niestety. No, dzisiaj go poczyścił, usprawni się ładnie. Um, po, no, nie wiem, czy mył akurat wodą, bo nie, nie, każdy kombajnista nie poleca mycia wodą.
I ten. No i jakoś tam się to zrobi. No i będę planował w przyszłym roku taką małą wiatkę zrobić, ale to takie kilka, ileś tam żerdzi i kupić kilka plandek, żeby go na zimę plandekować porządnie, a już w przyszłym roku wziąć i ten, i odłożyć pieniądze, żeby zrobić taką wiatkę już na niego, żeby wjechać, drewni-, żeby była drewniana, a z blachodachówki tylko zrobić, zrobić wiadomo dach. No, no to myślę, że byłoby tyle. I teraz tak wpadłem na pomysł, że chyba nazwę tą serię yy, serią napraw Claas Matador Gigant. O ile nie gdzieś za długa ta nazwa w tym na YouTubie. I tam będzie zawsze część, na przykład pierwsza, druga, trzecia, ile tam, ile ich tam zrobię. No i co? To się trzymajcie i do następnego. Na razie.